Cześć, tu Vincent. Witajcie w kolejnym ekscytującym odcinku. Dzisiaj konkurs, w którym są do wygrania upominki kampermaniaków, kapitana przyczepy, no i moje. Spotkaliśmy się niedawno i wpadliśmy na sprytny plan, że wymienimy się kubkami dla naszych widzów. A ja, jako że nie mam kubków, to rozdam takie ręcznie narysowane magnesy na lodówkę. Zasady są proste. Dwie wybrane przeze mnie osoby, które skomentują ten film, dostaną po kubku kapitana przyczepy i kampermaniaków oraz dwie osoby, które skomentują dzisiejszy film kampermaniaków, dostaną kubek kapitana i mój magnes oraz podobnie w przypadku dzisiejszego filmu kapitana. A zrobiliśmy taki przebiegły plan, żebyście, drodzy widzowie, mogli poznać wszystkie trzy kanały. I kto wie, jeśli dotychczas byliście widzami tylko jednego, to może pozostałe również Wam się spodobają. Pokażę Wam szybko, jak to nasze spotkanie przebiegało. Patrzcie, gdzie trafiłem. Na plan zdjęciowy.
Na plan zdjęciowy. Cześć, jestem kapitan Przyczepa.
Ty, bo tu mam jakiegoś...
Siema. <laughs> To jest Aldona, która odkurza.
Dba właśnie o <laughs> czystość na planie zdjęciowym.
<laughs> Spoko. Słuchajcie.
O, tak mogę ci schować ten odkurzacz?
Tak.
A co się ten odkurzacz przeszkadzał?
No, tak wystawał, nie mogłam się oprzeć.
Nerwica natręctw, tego nie zapanuje nikt nad tym. Ani Aldona, ani my. O, przyjechało do mnie dzisiaj dwóch agentów. To są agenci marchewki? Nie. Agenci pory? Nie. Agenci groszki. <laughs>
O kurde. Nie powiem, że jesteś diamentem za to.
Już nie jesteś diamentem, przepraszam.
Nie jestem diamentem?
Taki opal bym powiedział. <laughs>
Ale też Vincent się zdradził. Słuchaj, powiedz mi, jak się czujesz?
Dobrze, lepiej, dobrze.
Dobrze.
Chyba najbardziej trafny będzie.
A kiedy będzie odcinek?
Czekaj, bo ci muszę zobaczyć zza tego futerka.
To ja będę niżej wtedy. A, no, co chcesz wiedzieć?
Kiedy będzie odcinek?
Tak, kiedy będzie odcinek?
To jest taki meksykański czy tam teksański standoff, nie? To było w filmie, nie? Że każdy do siebie mierzy. Każdy do siebie mierzy z tego.
Ale to ja pierwszy zadałem pytanie.
Kiedy będzie odcinek? To muszę się skonsultować z kolegą. Niedługo.
Dobrze.
Czy też w jego myślach?
Tak.
Same dobre rzeczy, bo kuchnia turecka jest bardzo dobra, oprócz zup.
No. Mhm. No.
Oprócz zup, nie? Zupy są na nic.
Dobrze.
Ale jeżeli chodzi o tą kuchnię turecką, to najbardziej w kuchni tureckiej podoba mi się to, że ta kuchnia turecka w ogóle jest, ona funkcjonuje. Tam nie przyjmują się takie mody typu sushi, coś tam, jakiś tam makaron, pasta.
A.
Nie ma takich kuchni z całego świata, tylko jest kuchnia turecka. Jedzie się do Turcji i je się te tureckie dania. Nie, no, turecka kuchnia jest po prostu bardzo dobra, polecamy, oprócz zup. Oprócz zup.
A jak jeszcze jesteś van lifersem i płacisz za jagnięcinę 30 zł, to już w ogóle jesteś jak...
Albo za obiad płacisz dyszkę i jesz o tak, i to wszystko jest świeżutkie, pyszne i takie. No i jeszcze dostajesz czaj gratis, bo oni masowo piją czaj w takich szklankach, tulipankach.
Mm. No.
No, to jest fajne.
Dobra.
Ile u nas w Polsce herbata teraz kosztuje? Pewnie z 5 zeta, jak nie więcej. I to jeszcze w worku. A oni parzą w samowarze i to jest, jak to mówią Turcy?
Çok güzel.
Çok güzel.
Okej.
Pozwolicie, że groszka nagram?
Tak, tak. Jest do twojej dyspozycji.
Prawie idealny stan lakier.
No, nie przesadzajmy.
Lakier.
Tu gdzie jest, zobacz, lodówka. Wszędzie gdzie masz z gazem.
Dobra, jak cię nagrywają, to nie mów o wadach. Bo nie sprzedamy.
Nie no, w
Żeby tak nie zrobił. O tym się ogólnie nie mówi, One Lifer się o tym nie mówią.
O czym, o czym?
O tym, że jak się długo stoi nad brzegiem morza, to bryza moment też samochód dojeżdża.
Tak, bo jest słona woda się osiada, odparowuje, a sól zostaje.
Że fajniejsze plaże są kamieniste, no. Tak.
Staje, no.
I nie da rady to niczym odmyć.
Patrzcie, patrzcie, bo to jest stal nierdzewna. Widzicie?
No.
To jest stal nierdzewna. Pordzewiała trochę nierdzewna stal.
No.
Po prostu od tej soli.
O, soli.
Od tej soli.
O, to widzisz, sam tego doświadczyłem.
No.
Michał jeszcze doświadczy.
Tak.
No ale ja przecież ja nigdzie nie jeżdżę na szczęście, Aldona powiedziała, więc ja nie mam tych problemów.
Może kiedyś gdzieś pojedzie.
Prawda?
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować?
<laughs> Ja robię tylko tego kampera, żeby on stał tutaj na warsztacie. No.
Ładnie się prezentował.
Idę zobaczyć naklejki. Trochę macie tych naklejeczek.
Mam.
O, kampermajstry.
Tak. Niektórzy są nielegalnie się wkleili. Na przykład tutaj ktoś podszedł.
Parcie na szkło. To się nazywa parcie na szkło.
<laughs> Ale jadą po biednym Michale. <laughs>
Ale mówią, że kto się lubi, ten się czubi, więc cieszę się, że tak bardzo mi dojeżdżają.
Tak, tak.
Tak jest.
Nie, to żart. Lubimy bardzo Michała. Sami nakleiliśmy, nie było tak, że on nakleił.
Nie, o, kupiliśmy z trójką. Kupiliśmy z trójką.
Od tego się zaczęło, tak. A resztę to już.
Kampera z trójką, a reszta to tak.
A nie ma na Allegro zestawu?
Tak, to...
Flagi wszystkich państw Europy.
Są. Są, ale trzeba było zedrzeć i od nowa lepić te takie malutkie. I sobie wypinasz tam, gdzie byłeś.
No właśnie, no.
O, takie coś muszę sobie na moją oponkę.
Zastanawialiśmy. Tak, tylko że to kiedyś było czarne.
Czarne.
<laughs> Naprawdę?
A tak to wygląda po podróży po tych ciepłych krajach.
Tak, to było czarne, serio.
Jest wypalone.
No. No.
To gdzie ten czarny poszedł?
Właśnie nie wiem. Teraz jak myję samochód, to możesz na tym malować i...
Słońce tak rozjaśniło.
No.
Tak jak moje włosy słońce rozjaśniło na przykład.
Też były czarne.
Nie, one były taki ciemny blond.
A teraz jest jaki blond?
Jasne.
A.
<laughs> Widzisz różnicę między ciemnym a jasnym?
Daniel na przykład ma brodę też rozjaśnioną, ma pasemkę od słońca.
Tak. Mhm.
Tutaj ma białe, tutaj ma rude. Cały przekrój kolorów.
Ładnie, jeden kubek idzie od razu do ciebie, zaraz wyjaśni się dlaczego.
Ty, on jest cały w tych markerach.
To lepiej właśnie taka...
Masz jakiś...
Oznaczony będzie ten specjalny, jeden jedyny.
Tak, kolekcjonerska edycja.
Tak, ja miałem ręce brudne.
Tak, no to...
Tymi ręcoma.
A dla kogo ten kubek?
Wyczyścimy go.
Jeden dla ciebie i dla twoich widzów.
Specjalny kubek to będzie ten kubek, właśnie ten z ekranu kubek Aldona.
Z czerwonym kółkiem.
Ten, który służył na odwzorowanie tego loga na twoim samochodzie, na twoim kamperze.
Dobrze. Wyłączam. To chodźcie do warsztatu, ja wam dam swój. Tutaj ja w ogóle nigdy nie podnoszę, ja pod niego wchodzę, bo tylko tutaj mnie zawali. Ja pracuję pod nim, to mam piłkę.
You're my sunshine every morning, light up every moment, make my every dream come true.
Aldony? Wszystko wygląda
Oh, I can't describe it. Took my tongue and tied it, sent my heart over the moon.
Główka Aldona!
Come fly away with me. Imagine all the things that we could see. Yeah, don't you know that life
Słuchajcie, ja zrobię te, o. Nagrywasz? Nagrywasz?
No.
Ronaldinho, tak?
Tyle na dziś. Cześć.